Serdecznie witamy w Magix Video Easy. W przeglądzie scen przedstawione są kolejno wszystkie sceny filmu. Kolejność scen można zmienić, przesuwając odpowiednią scenę na wybraną pozycję przy naciśniętym lewym przycisku myszy. Za pomocą klawisza Delete można usunąć scenę. Ponadto do każdej sceny można dodać efekt przejścia. W tym celu kliknij symbol przejścia między dwiema scenami. Tutaj wybierz jeden z trzech najważniejszych rodzajów przejść. Naciskając przycisk OK, zastosuj aktualne ustawienia dla wybranej sceny. Opcja na wszystkie następne powoduje zastosowanie ustawienia także dla wszystkich następnych scen. Przejrzysty interfejs programu i duże przyciski umożliwiają szybką i prostą obróbkę wideo. W tym miejscu można poprawić wygląd i dźwięk scen. Dodaj tytuł lub zdjęcia, muzykę lub załaduj film. Jeżeli chcesz pobrać kilka plików jednocześnie, naciśnij i przytrzymaj klawisz Control. Kliknij kolejno pliki, a następnie potwierdź swój wybór, klikając przycisk Otwórz. W oknie Zakończ film dostępne są wszystkie możliwości wyprowadzania danych wideo easy. Każdą scenę możesz podzielić w miejscu znacznika pozycji. W tym celu wystarczy kliknąć symbol nożyczek poniżej monitora wideo. Długość każdej sceny można dopasować za pomocą prawego i lewego punktu przeciągania. Aby zmienić początek wybranej sceny, przeciągnij punkt przeciągania na zewnętrznym lewym końcu listwy odtwarzania za pomocą myszy w prawo, aż do miejsca, w którym ma się zacząć wybrana scena. Aby zmienić koniec sceny, przeciągnij punkt przeciągania na zewnętrznym prawym końcu odpowiednio w lewo. Kliknięcie przycisku odtwarzania poniżej monitora wideo powoduje odtworzenie projektu.
Dużo szybciej można rozpocząć i zatrzymać odtwarzanie, naciskając klawisz spacji na klawiaturze komputera. Do nagrania D V wymagana jest kamera D V i gniazdo FireWire. Podłącz wyłączoną kamerę D V do gniazda FireWire komputera. Przełącz kamerę D V na tryb pracy odtwarzanie lub playback. Program Video Easy automatycznie rozpoznaje kamerę D V. Za pomocą przycisku sterowanie kamery można znaleźć odpowiednie miejsce na taśmie kamery. Przewiń do przodu, przewiń do tyłu i uruchom odtwarzanie w celu sprawdzenia. Rozpocznij transmisję, naciskając przycisk Nagranie. Stop kończy nagrywanie. Nagrane klipy są następnie wyświetlane w widoku miniatur. Powtórz ten proces, aż zostaną przesłane wszystkie części filmu wideo. W każdej chwili można bezpośrednio obejrzeć przegrany materiał lub usunąć pojedyncze klipy. Podłącz wyłączoną kamerę A V C H D do gniazda U S B komputera. Przełącz kamerę A V C H D na tryb pracy odtwarzanie lub playback. Jeżeli kamera nie została rozpoznana automatycznie, wybierz ją tutaj. Kliknij przycisk Dalej. Zostanie wyświetlony przegląd wszystkich klipów zapisanych na kamerze. Wybierz żądany klip i potwierdź wybór, wybierając opcję Transmisja wideoklipu. Przesyłany klip jest wyświetlany w widoku miniatury. Powtórz proces, aż wszystkie wybrane klipy zostaną przesłane.
W każdej chwili możesz bezpośrednio obejrzeć przegrany materiał lub usunąć pojedyncze klipy. Po naciśnięciu przycisku Uruchom obróbkę obrazu wszystkie nagrania wideo są układane w przegląd scen.